Dzisiejsze spotkanie tak naprawdę trzy obrazy, bo obraz tak naprawdę przed przerwaniem meczu przez sędziów, gdzie stłamsiliście tak naprawdę Termy Uniejów. Druga część po tej przerwie właśnie i tym deszczu, gdzie no faktycznie Termy Uniejów zaczęły troszeczkę wam zagrażać i też zagroziły tą jedną bramką z karnego. No i trzeci obraz, druga połowa, gdzie praktycznie Termy no nie istniały. No ale wy nie mogliście pokonać dzisiaj z bramkarza Term, który naprawdę stanął na wysokości zadania. Jak oceniasz z swojej perspektywy to spotkanie?
Wydaje mi się, że kontrolowaliśmy cały czas ten mecz. Wiadomo, pogoda przerwała, nadeszła burza, warunki były bardzo ciężkie, ale tak jak mówię, ta pierwsza część w naszym wykonaniu była nawet niezła. Straciliśmy przypadkową bramkę z karnego, tak wiadomo, gdzieś to nie zapowiadało się na to. A tak jak mówię, no już później w drugiej połowie to boisko troszeczkę było ciężkie. Wiadomo, że dla obu stron, ale staraliśmy się kontrolować to spotkanie, chociaż trzeba też pochwalić Antka Brzuskę, który wybronił bardzo dobry strzał rzutu wolnego i było wtedy 2-1, także różnie mogło być. Podwyższyliśmy na 3-1 i uważam, że zasłużenie wygraliśmy.
No tak, dzisiaj mimo że Brzuska nie miała aż tyle roboty na bramce, ale jednak wtedy, kiedy trzeba było, stawał na wysokości zadania. Też strzał przy słupku, który wybronił, naprawdę zasługuje na uznanie. I czy słowa prezesa Kazimierczaka, czyli liczymy na czwartą ligę w Różycy, czy w końcu w Różycy też będzie szansa gra na wyższych poziomach rozgrywkowych? Bo zawsze zespół osiąga te najwyższe cele i jest blisko tego lidera, no ale gdzieś tam wiadomo w przyszłym sezonie raczej kwestie finansowe, kwestie obiektów jeszcze były do tej pory nierozwiązane, dlatego też no, nie było takich starań. Może teraz jest szansa na to?
Najpierw chciałbym wrócić do Antka Brzuski. Myślę, że bardzo dobrze, że przyszedł z Widzewa. Jest prawdopodobnie wypożyczony. Jest to młody chłopak, znam go też dłuższy czas. Na pewno będzie miał tu szansę na granie i myślę, że będzie to dla niego bardzo dobra lekcja i jakiś taki przystanek tylko w karierze gdzieś tam na wyższym poziomie. Bramkarz od tego jest, żeby właśnie w trudnych momentach pomagał drużynie. On to uczynił i myślę, że gdzieś jest takim cichym bohaterem tego meczu. Jeżeli chodzi o czwartą ligę, myślę, że tu nikt żadnych deklaracji nie składa. Wszyscy się cieszymy, że powstał obiekt, który spełnia takie warunki, że pozwala grać też na przyzwoitym poziomie też, ale też gdzieś to zaplecze socjalne było bardzo ważne, ponieważ było ono tutaj, nie ma co mówić, w fatalnym stanie, tak? Także myślę, że jeżeli te szatnie będą ukończone, to ten obiekt będzie spełniał jakby wymogi i przynajmniej Różyca nie będzie się wstydziła tego obiektu, tak? Bardzo długo na to czekali, znalazły się pieniądze, mam nadzieję, że jak najszybciej zostaną dokończone budynki, a zobaczymy, jaki będzie wynik sportowy, tak? To jest zawsze otwarte, to jest jeden mecz, tych meczy zostało jeszcze bardzo dużo, wiadomo, że ta runda będzie dużo cięższa niż poprzednia.
No ja pamiętam osobiście grając w Nerze Łódzkim, gdzie z rezerwami Różycy mierzyliśmy się na tym obiekcie. Pamiętam te szatnie, nie były najładniejsze. Pamiętam też mecz awans do okręgówki, gdzie to były derby z Koluszkami, gdzie no, trybun jako takich dobrych nie było, no było te nawały, a teraz w końcu dzisiaj, mimo deszczu, kibice mogli spokojnie oglądać te niesamowite emocje. Dzisiaj może były one bardzo zróżnicowane ze względu na pogodę. No ale cóż, widać, że lokalni tutaj kibice chcą przychodzić i oglądać wasze mecze.
Tak, należy też podkreślić, że ten obiekt nie będzie służył tylko seniorom, ale mamy grupy młodzieżowe, tak, które trenują i które też przede wszystkim zasługują na to, żeby w normalnych warunkach się przebierać i trenować. Tak? Są to dzieci, młodzi adepci piłki nożnej. Wydaje mi się, że żyjemy w takich czasach, że powinni mieć te warunki stworzone jak najlepsze, tak? Żeby móc się przebrać, będzie też tutaj zrobiona strzelnica, będzie jakaś świetlica. Także ten obiekt nie służy tylko seniorom, ale przede wszystkim młodzieży i tutaj społeczności całej, tak? My jesteśmy jakby tutaj dodatkiem, a tak jak mówię, no, obiekty sportowe są przeznaczone przede wszystkim dla młodzieży i dla tych młodych adeptów, którzy gdzieś tam stawiają pierwsze kroki i uważam, że cieszę się, że tutaj samorząd zrobił wszystko, że te dzieci mają godne warunki teraz do trenowania.
No nic, życzę powodzenia oczywiście w kolejnych meczach, osiągania wyników sportowych, no i cieszenia się tym nowym obiektem.
Też sobie tego życzymy i żeby pogoda była jak najlepsza, także zapraszamy wszystkich na mecze.